Jest, tak są zapisywane poszczególne strony. Dobrą praktyką jest, aby w zarządzie ROT znaleźli się reprezentanci wszystkich grup członków, tak aby skład zarządu stanowił odzwierciedlenie struktur walnego zgromadzenia, a także gospodarki turystycznej regionu. To może różnie wyglądać, natomiast taka jest dobra praktyka, czyli nawet głosując, jeżeli tego wprost w statutach nie zapisujemy, może warto uwzględnić, żeby jednak głosować właśnie na takie osoby, a nie inne. No wiemy doskonale, że skład zarządu zmienia się dość często i tutaj dużo, dużo miejsca poświęcaliśmy też dyskusji, wystąpiliśmy nawet do różnych instytucji o wykładnię prawa. Otóż, proszę Państwa, osoby pełniące niektóre funkcje publiczne nie mogą zasiadać w gremiach zarządzających instytucjami prowadzącymi działalność gospodarczą. Więc mamy dwie kwestie do wyboru. Albo osoba, która jest wykluczona z mocy tej ustawy i z mocy ustawy o samorządzie, nie zasiada w zarządzie, albo stowarzyszenie nie prowadzi działalności gospodarczej. Czekamy na ostateczną wykładnię z MSWiA, bo tak nam powiedziano w naszym ministerstwie, które ma nadzór nad systemem, że to tylko oni mogą ostateczną wykładnię tego dać. Czekamy już parę tygodni, podejrzewam, że jeszcze trochę to potrwa. Proszę Państwa, dzisiaj ROT wygląda tak i tutaj raczej nie możemy dyskutować z tym. Jest marszałek i są inni. I bardzo się cieszę, zresztą bardzo często województwo kujawsko-pomorskie jest podawane jako przykład, gdzie marszałek jest naprawdę w rocie, proszę Państwa. Natomiast są województwa, w którym to wygląda dokładnie tak jak na planszy i pionki leżą, a marszałek stoi zupełnie obok. Jeżeli marszałek jest na planszy, to i pionki stoją, także tutaj możemy iść ramię w ramię. Współpraca POT, ROT i LOT. Też nie jest łatwo, proszę Państwa, też nie jest łatwo. Niełatwo jest rozmawiać z 16, niełatwo jest rozmawiać ze 107, bo tak dzisiaj oficjalnie wiemy, że tyle mamy lotów. Nie jest to proste rozmawiać z przekrojem praktycznie różnych interesów, zderzeniem różnych osobowości, bo często są to osobowości, które ciągną organizacje. Więc próbujemy uporządkować, czym się zajmuje POT, czym się zajmuje LOT, czym się zajmuje Regionalna Organizacja Turystyczna. Tak naprawdę stawiamy tu przede wszystkim na dobrą komunikację, przepływ informacji, rozmowę, ten dialog, który tutaj musi mieć miejsce. Loty tworzą produkty. Roty te produkty kumulują i promują na szczeblu regionalnym. Natomiast Polska Organizacja Turystyczna jest od tego, żeby promować Polskę, proszę Państwa, wspierając roty, bo tam i loty, bo tam są produkty. Taki problem, z którym sobie nie możemy od dawna poradzić, to jest chociażby kalendarz imprez. Czekam na informację o wydarzeniu, które będzie, nie powiem kiedy, bo skoro pan marszałek nie powiedział, to ja też nie powiem na razie. Zostawię ten Przyjemność. Natomiast proszę Państwa, jeżeli chodzi o to, to jest to naprawdę jeden z kluczowych problemów. Ja dostaję bardzo często zaproszenia na 3 równie ważne imprezy, które odbywają się tego samego dnia, o tej samej godzinie w 3 różnych krańcach Polski. Na 2 dni przed. I brakuje nam <laughs> ludzi, żeby tam pojechać, bo wszyscy są już gdzieś na jeszcze 5 innych imprezach, które są dokładnie w tym samym czasie. A co ma zrobić ten biedny turysta, który chciałby być wszędzie i spędzić w Polsce 5 dni, 6 dni, a nie tylko jeden, bo te wszystkie imprezy są jednego dnia. Także nawet chociażby informacja o imprezach jest dość istotna. Proszę Państwa, dzisiaj słabym punktem systemu tak naprawdę, i to bardzo słabym, jest współpraca ROT-ów z lotami. Niestety, ale dochodzi w wielu rejonach kraju do sytuacji, gdzie mamy do czynienia z jawną konkurencją o członków, o składki, o działania również. No więc taka propozycja, żeby może kodeks to w jakiś sposób pokazał. Jest taki zapis, że dobrą praktyką jest, że regionalne organizacje turystyczne cyklicznie spotykają się z lotami, po to, żeby porozmawiać, po to, żeby zobaczyć, usłyszeć o nowych produktach, o nowych pomysłach. Tak jak powiedziałam, kodeks będzie wisiał na tej stronie pot.gov.pl, ale także na stronie Zarabiaj na Turystyce i będzie na pewno informacja w naszej gazecie Aktualności Turystyczne. Także to już myślę, że niedługo i za chwilę będziemy starali się do Państwa po prostu to, co wydrukujemy, wysłać. To jest taka pigułka, natomiast tak jak mówię, my rok pracowaliśmy nad tym, praktycznie każde słowo jest tam wydyskutowane. Tam nie ma nic, co gdzieś tam ktoś by wpisał po prostu od tak sobie. Na wszystko się wszyscy zgadzaliśmy i to mają być dobre praktyki. To nie znaczy, że wszędzie od razu uda nam się to zrealizować. I jeszcze jedna prośba, proszę Państwa, ten baner, czy ta ścianka, która tutaj stoi, to głosowanie ponad podziałami, bo tutaj nawet były takie żarty, dlaczego ustawiamy sąsiednie województwa tutaj na konferencji. Właśnie dlatego, że to są nasze polskie produkty w tym momencie, które trafiły do tego rankingu światowego i dzisiaj walczą o to, żeby przejść dalej. Jeżeli ktoś z Państwa jeszcze nie głosował, to zachęcam naprawdę do wejścia na tę stronę, tam są ulotki też. Jak zagłosujemy wszyscy, to może uda się, że ktoś, kto przyjedzie właśnie na Mazury, czy przyjedzie do Puszczy, właśnie tym tranzytem przejedzie przez Toruń, Bydgoszcz, Chełmno i jeszcze wiele innych ciekawych miejsc właśnie tutaj. Ja dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani prezes. A teraz zapraszamy pana dyrektora Wolskiego do kolejnej prezentacji.